Witajcie! W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam 11 moim zdaniem ciekawych gadżetów do chyba najczęściej modyfikowanego samochodu, jakim jest Volkswagen Golf. Linki jak zawsze znajdziesz w opisie filmu. A ja jeszcze wspomnę, że jest to pierwszy odcinek z serii. Jeśli spodoba Ci się i nie będziesz chciał przegapić kolejnych, to wciskaj subskrypcję oraz zaznacz powiadomienia. To tyle ze wstępu, zaczynajmy! Jako pierwsze przedstawiam Ci nakładki progowe, które po zamontowaniu będą pełniły funkcję zarówno ochronną, jak i ozdobną. Montaż tych pierwszych jest dziecinnie łatwy, z podświetlaniem jest jednak więcej zabawy. Ale jak to mówią, dla chcącego nic trudnego. Wystarczy tylko wpiąć się w odpowiednie kable i nakleić w wybranym miejscu. Do wyboru w pierwszym wypadku mamy dwa kolory, a w drugim są aż trzy kolory. Oba rodzaje mają bardzo wysoką notę, więc jeśli zdecydujesz się na jakiś, to zachęcam do kupowania i instalowania. Karbonowe naklejki to całkiem niezły dodatek urozmaicający wnętrze samochodu. W sklepie, który chciałbym Wam zaprezentować, znajdziecie praktycznie wszystkie wzory idealnie dopasowane do oryginalnego wyposażenia. Jeśli lubicie tego typu dodatki i jeździcie Golfem 7, to zapraszam właśnie tutaj, a na pewno się nie zawiedziecie. Z pewnością już widzieliście folie hydrofobowe, które nakleja się na lusterko przeważnie w jego środkowej części. Otóż ta folia właśnie tym różni się od pozostałych, że zakrywa całą powierzchnię lusterka, dzięki czemu poprawia się nam widoczność podczas opadów i zwiększa bezpieczeństwo w czasie jazdy. Jej naklejenie jest bardzo prostą czynnością, nie zajmującą dużo czasu, a poprawa widoczności jest znacząca, także jeśli jeszcze nie masz, to nie zwlekaj, tylko kupuj, naklejaj i jeździ bezpiecznie. Rozjaśnij wnętrze swojego samochodu, wymieniając zwykłe żarówki na te LEDowe. Dzięki temu prostemu zabiegowi auto nabierze nowego blasku dosłownie i w przenośni. Żarówki dostępne są w trzech kolorach, należy także zwrócić uwagę na model, bo w zależności od niego różnią się także ilością sztuk w opakowaniu. Po ilości sprzedanych opakowań wnoszę, że jest to bardzo popularny rodzaj modyfikacji. A skoro już przy wymianie żarówek jesteśmy, to dlaczego by nie zmienić także tych oświetlających naszą tablicę rejestracyjną? Producent zapewnia, że światła nie wyrzucą nam żadnych błędów i wszystko będzie działało jak należy, a wasza rejestracja będzie super widoczna.
I znowu świecąca propozycja, tym razem chciałbym pokazać Wam świecące dekielki do felg. Moim zdaniem bardzo dobrze wyróżnią Wasze auto z tłumu na drodze, a niewątpliwą zaletą jest także to, że nie potrzebują żadnego ładowania, ponieważ ładują się przez energię kinetyczną. Jak myślicie, czy policja może się do takiego czegoś doczepić? Wyraźcie swoje zdanie w komentarzach. O karbonowych naklejkach już była mowa w pozycji drugiej, jednak ta jest inna, ponieważ jest na zewnątrz. Zabezpieczy ona i zarazem ozdobi Wasze fajne tylne zderzaki. Potrafi ona skutecznie chronić krawędzie zderzaka i zapobiegać jego zadrapaniom. Sam taką posiadam i przez ponad rok jej użytkowania nie straciła na swoim wyglądzie. Także jeśli chodzi o trwałość, jak i odporność na warunki zewnętrzne, to jest to bardzo dobry produkt. Jeśli chcesz nadać swojemu samochodowi trochę agresji i w łatwy sposób odmienić jego wygląd zewnętrzny, to te brewki na światła przeciwmgielne mogą być bardzo dobrym rozwiązaniem. Zamontujesz je w bardzo prosty sposób, bez żadnych modyfikacji, dzięki samoprzylepnej, bardzo wytrzymałej taśmie, którą dostaniesz w zestawie. Sklep prowadzi wysyłkę z polskich magazynów, więc jeśli tylko spodobał Ci się ten gadżet, to śmiało zamawiaj, aby już za kilka dni cieszyć się w nim u siebie. Przełam jednobarwność wnętrza Twojego samochodu dzięki tym ciekawym dodatkom. Wypełnij szczeliny w połączeniach na kokpicie tymi kolorowymi listwami, co zagwarantuje Ci przyciągnięcie większej uwagi do Twojego samochodu. Za tą niewygórowaną cenę otrzymasz aż 5 metrów listwy, co pozwoli Ci na bardzo dużo. Jest to popularny i chętnie kupowany gadżet do samochodu, tylko ten sprzedawca może pochwalić się prawie 1,5 tysiącem zakupów i średnią oceną 4,8. Czy posiadasz kierunkowskaz w lusterku? A jeśli tak, to czy zastanawiałeś się nad kierunkowskazem dynamicznym? U tego sprzedawcy możesz znaleźć kierunkowskaz właśnie taki, jaki chodził Ci po głowie, o ile był czarny. 130 recenzji i średnia ocena 4,8 przy ponad 300 zamówieniach powinny być gwarantem dobrego wykonania, jak i jakości tego gadżetu. Zestaw 9 gumowych wkładek pasujących do wszystkich otwartych schowków naszego samochodu, od drzwi aż po uchwyty na kubki, z pewnością będzie ciekawym dodatkiem poprawiającym wygląd, jak i pomagającym utrzymać Twój samochód w czystości. Dostępne jest on w dwóch kolorach, czerwonym i białym, z czego dodam, że napisy wykonane kolorem białym są luminescencyjne i dają ładny blask podczas nocnej jazdy. Wkładki te w razie zabrudzenia możesz umyć wodą i wysuszyć. Będą wyglądały jak nowe.
No a na koniec mam dla Was bonus. Sprawdźcie frajdę dzieciakom, jak i sobie tym torem samochodowym. Dzieci mogą się bawić zgodnie z zaleceniami producenta i będą szczęśliwe, ale dorośli są z pewnością bardziej kreatywni od dzieci i znajdą ciekawsze zastosowanie dla tego toru. Takie ciekawe nagranie z wykorzystaniem tego toru znalazłem w sieci. Może i Ty spróbujesz tej sztuczki i zmienisz zwykłą imprezę w dobrą zabawę. I to już koniec na dziś. Mam nadzieję, że spodobały Ci się przynajmniej niektóre gadżety przedstawione dzisiaj i z chęcią obejrzysz kolejne odcinki z tej serii, które już wkrótce. Jeśli tak, to subskrybuj ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz, i ustaw sobie przypomnienia, a będziesz na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!